Moi kochani, moi najwspanialsi, moi najcudowniejsi widzowie, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na totalne wyjaśnienie opowieści wigilijnej. Zaczynamy. Rozdział pierwszy. Zaczyna się prosto. Marley nie żyje. Kropka. Dziękuję, do widzenia. Martwy jak ćwiek w drzwiach. Dickens, autor naszej książki, powtarza to tyle razy, że nawet najtwardszy sceptyk machnie ręką. Scrooge, jego dawny wspólnik, ogarnął pogrzeb, podpisał papiery i w tym samym dniu zrobił jeszcze interes. Zero tkliwości, po prostu czysta rasowa księgowość. Kim jest Scrooge? Chód w ludzkiej postaci. Twardy jak krzemień, zamknięty jak ostryga, głos ma jak zimny przeciąg z piwnicy. Nosi w sobie wieczną zimę. W biurze marzną świeczki, a ludzie na ulicy mijają go jak kałuże w nowych butach. Nawet psy niewidomych wiedzą, że lepiej nie łapać z nim kontaktu. I jemu to pasuje. Samotność to jego drugie imię. Wigilia, Londyn zasuty mgłą. Zimno szczypie w uszy, a Scrooge siedzi w biurze. Pomocnik dłubie coś przy papierach, grzejąc się jedynie żarzącą się grudką węgla i marzy o cudzie. Wpada siostrzeniec, cały rozpromieniony, z klasycznym „Wesołych świąt, wujku!” Scrooge burczy. Głupstwo! Bo dla niego to całe Boże Narodzenie to tylko rachunki, zero zysków i kłopot z wolnym dniem. Siostrzeniec próbuje po ludzku jakoś przekazać mu, że to jest ten jedyny moment w roku, ten jedyny dzień, kiedy ludzie otwierają serca i widzą w sobie braci, a nie konkurencję. Wuj? Mur. Zaproszenie na obiad odrzucone. Miłość? Głupstwo numer 2. Koniec dyskusji. Do widzenia. Chwilę później zjawiają się dwaj dżentelmeni, no i oni do niego mówią: Panie Scrooge'u, my tutaj zbieramy datki dla ubogich i biednych. Czy chciałby pan wesprzeć naszą akcję? A Scrooge zadaje im pytanie. A więzienia działają? A domy pracy? Oni mówią, że działają. No to świetnie, to niech tam idą. Taki typowy wyborca Konfederacji, albo jak to woli, pies ogrodnika. Dorzuca im jeszcze jeden lodowaty tekst, że jak komuś się nie podoba, to przynajmniej zredukuje się nadmiar ludności. Jakakolwiek empatia? Tak, u niego od dawna na urlopie bezpłatnym. Biuro zamyka z niechęcią, bo jutro pracownik ma wolne, ale wymusza obietnicę, że po świętach ma być wcześniej w robocie. Ale co z tego, pomocnik tak czy siak wybiega szczęśliwy jak dziecko biegnące na ślizgawkę. A nasz Scrooge, oczywiście posępny, wraca do domu. Mieszka w dawnym lokalu Marleya. Dom jest stary, ciemny i tak ponury, że echo boi się tam mieszkać. I wtedy totalnie paranormalna sytuacja. Kołatka przy drzwiach zamienia się w twarz Marleya. Martwe oczy, włosy jak po huraganie, patrzy prosto na Scrooge'a. Mignęło i już z powrotem zwykły metal. Scrooge próbuje to zbyć jakimś głupstwem, obchodzi mieszkanie, nalewa sobie kleik, siada przy lichym ogniu i nagle wszystkie dzwonki w domu zaczynają dzwonić, a z piwnicy słychać łańcuchy.
Drzwi nawet się nie otwierają, a przez nie wsuwa się duch Marleya. Przezroczysty, w surducie, opasany długim łańcuchem, zrobionym z kas, kluczy, ksiąg i sakiewek. Symbolika wali po oczach. Całe życie przykutym byłeś do hajsu, no to teraz hajs przykuł się do ciebie. Scrooge próbuje jeszcze udawać twardziela, żartuje coś o niestrawionym ziemniaku, ale duch daje pokaz mocy. Łańcuchy dzwonią, szczęka opada, atmosfera jest jak w chłodni. Marley mówi wprost. Ma wieczną karę, błąka się bez wytchnienia, bo za życia dbał wyłącznie o interes. A tak naprawdę prawdziwym interesem człowieka powinni być inni ludzie. Dobroć, litość, wyrozumiałość, łagodność. To powinien być jego biznes, a on wolał tabele i sakiewki. Teraz spóźniona mądrość niewiele warta. I jeszcze ostrzeżenie. Twój łańcuch, Ebenezerze, jest dłuższy. 7 lat dorabiałeś ogniw jak szalony. Ale jest iskra nadziei. Marley nie przyszedł tylko straszyć. Przynosi plan naprawczy. Przyjdą trzy duchy. Pierwszy jutro o 1:00 po północy, drugi następnej nocy o tej samej porze, trzeci jeszcze kolejnej o 12:00. Beze mnie, my już się nie zobaczymy, ale dla własnego dobra zapamiętaj wszystko. I okno samo się otwiera, wiatr hula, Marley odpływa, a na niebie przewala się cały chór widm. Miliony dusz z łańcuchami, które zawodzą, że teraz bardzo by chciały pomagać, tylko że już nie mogą, bo przegapiły moment, kiedy się dało. Scrooge zamyka okno, idzie sprawdzić drzwi, tak by na dwa spusty były zamknięte. Próbuje jeszcze powiedzieć swoje ulubione głupota, ale jakoś nie może tego dokończyć po prostu. Jest wypruty, jak na maratonie, rzuca się na łóżko i momentalnie zasypia, a my wiemy, że to dopiero początek. Rozdział drugi. Zegar bije jak szalony. 12 uderzeń w środku nocy. Mimo tego, że Scrooge kładł się o 2:00 w nocy. Typowe. Kosmos coś kombinuje. Scrooge czeka na gościa i gość się pojawia. Stoi przed nim dziwna postać, niby dziecko, niby staruszek, włosy jak śnieg białe, twarz młoda, a z czubka głowy wali snop światła jak z latarki. W ręku ostokrzew, pod pachą kaptur, gasidło. To duch wigilijnej przeszłości. Wstawaj, idziemy, to dla twojego dobra, mówi. Scrooge marudzi o katar i piżamę, ale chwila, moment i już przelatują przez ścianę, jak przez membranę. Lądują na wsi. Śnieg skrzypi, powietrze czyste, a Scrooge rozpoznaje rodzinne kąty i nagle trafia go w serducho. Szkoła, ogromny, wilgotny, zimny budynek i mały Scrooge, sam zapomniany, czyta przy ogarku. Chłop aż się wzrusza, bo pamięta, jak ratował się wyobraźnią Alibaba, Robinson Crusoe, Piętaszek, biedny dzieciak mruczy. No niestety, ale nasz Ebenezer często spędzał swoje święta w samotności w szkole. Pierwszy raz pęka mu skorupa. Przypomina sobie nawet chłopca kolędnika spod biura i myśli, mogłem mu coś dać.
Duch macha ręką. Następna wigilia. Drzwi się otwierają i wpada Fanny, młodsza siostra Ebenezera. No i cała w radości mówi, że tata złagodniał i Scrooge wraca do domu na święta na zawsze. Duch tylko dopowiada szeptem, delikatna, ale serce jak dzwon. Z niej kiedyś będzie mama siostrzeńca, którego wuj tak przed chwilą spławi. Kolejny skok w czasie. Londyn. Skład Fezziwiga. Stary szef odkłada pióro, klaszcze i w minutę zamienia magazyn w salę balową. Wpadają Skrzypek, pani Fezziwig, trzy córki, cała ferajna pomocników i sąsiadów. Tańce, śmiech, ogólna wspaniała radość. Fezziwig skacze tak wysoko, że z łydek lecą mu iskry. Scrooge patrzy jak zaczarowany i nagle sam sobie tłumaczy. Tu nie chodzi o pieniądze. On robił nam klimat. Dobrym słowem, gestem, atmosferą. To jest warte więcej niż funty. Już by pobiegł powiedzieć coś miłego swojemu pomocnikowi, jednak duch go pośpiesza i mówi, że idziemy dalej. Teraz Scrooge jest dorosły. Siedzi z piękną dziewczyną, nazywa się Belle i ma łzy w oczach. Mówi spokojnie. W twoim sercu zamieszkało inne bóstwo. Złoty cielak. Kiedyś marzyliśmy porówno, teraz wszystko mierzy zyskiem. Oddaję ci słowo. Scrooge próbuje racjonalizować. Przecież tylko stałem się rozsądniejszy, ale ona wie swoje. Gdybyś dziś był wolny, nie wybrałbyś biednej dziewczyny. Odchodzi. Scrooge prosi ducha, żeby przestał, ale ten dorzuca jeszcze jeden obraz. Dom Belle wiele lat później. Ciepło, harmider, dzieciaki wszędzie, mąż wraca z prezentami i rzuca mimochodem, że widział Scrooge'a. Samego w biurze, bo wspólnik umiera. Krótkie. On nie ma nikogo. I cisza, która boli bardziej niż wyrzuty. Dość, krzyczy Scrooge. Zabierz mnie stąd. Duch patrzy tylko, a światło na jego głowie rozbłyska jeszcze mocniej. Scrooge w panice chwyta kaptur gasidło i wciska je duchowi na głowę. Jakby chciał zgasić wspomnienia jak świeczkę. Światło i tak przecieka spod brzegu, a siły Scrooge'owi odpływają. Robi się sennie. Mignięcie i jest już z powrotem w sypialni. Chwiejnym krokiem pada na łóżko i zasypia jak kamień. Pierwsza runda terapii zaliczona. Idziemy dalej, moi drodzy. <laughs> Rozdział trzeci. Scrooge budzi się w nocy, niby twardziel, bo już się oswoił z duchami, a i tak drży na myśl, że znowu coś mu się za zasłony wysunie. Postanawia więc być cwaniak i sam rozsuwa kotary, żeby nie dać się zaskoczyć. Siedzi, czeka, no i nic. Zegar wybija pierwszą, a zamiast ducha pokój nagle wypełnia jakieś dziwne czerwone światło. Typ dostaje lekkiej paranoi, że zaraz się spali żywcem, ale okazuje się, że światło wali z sąsiedniego pokoju. No to Scrooge rusza. Wchodzi tam, a tam totalna metamorfoza. Zielone gałązki, ogień w kominku, góry jedzenia na tronie z indyków, gęsi, kiełbasa i puddingi, a na tym tronie siedzi on. Duch tegorocznego Bożego Narodzenia. Wielki chłop z uśmiechem w zielonej opończy, z wieńcem na głowie, pochodnią w ręce.
Pełen luzu, pełen vibe, pełen rizz. Duch od razu zaprasza Scrooge'a. Chodź ziomek, musimy się poznać. Scrooge, choć spłoszony, grzecznie wchodzi. Duch tłumaczy, że jest ucieleśnieniem aktualnych świąt, a rodzeństwa ma ponad 900. Potem bierze Scrooge'a w magiczną podróż. W jednej chwili wszystko znika i lądują na ulicach Londynu, gdzie dzieciaki rzucają się śnieżkami, handlarze wrzeszczą, sklepy są zawalone jedzeniem i owocami. Czuć typową świąteczną energię. Bieda biedą, ale radość top. Najbardziej poruszająca scena? Wizyta u Boba Cratchita, biednego pomocnika Scrooge'a. Widzimy całą rodzinę szykującą Wigilię. Ubrani są w łachmany, jedzenie raczej skromne, ale klimat taki, że Netflix mógłby zrobić z tego świąteczny film i wszyscy by ryczeli. Najwięcej emocji kradnie mały Tim. Kaleki chłopiec, syn Boba, który mimo swojej niepełnosprawności wyróżnia się naprawdę wielkim uśmiechem i radością. Duch mówi Scrooge'owi, że jeśli nic się nie zmieni w życiu rodziny Boba, Tim nie przeżyje. To moment, w którym Scrooge dostaje emocjonalnego liścia, bo słyszy własne, bezduszne gadanie o nadmiarze ludności. Potem Bob wznosi jeszcze toast za swojego szefa, zrobiony z obowiązku, a nie z serca, i to aż czuć, nawet dzieci wypijają z miną mech. No bo nazwisko Scrooge niestety psuje im vibe, ale mimo to rodzina Cratchitów pokazuje, że choć nie mają nic, mają siebie i są szczęśliwi. Następnie duch prowadzi go dalej, od górników, przez latarników, aż po marynarzy na statku. Wszędzie ludzie w ten dzień potrafią się cieszyć i dzielić radością. Nawet w największej biedzie święta dają im siłę. Na deser wizyta u Freda, tego siostrzeńca Scrooge'a. Cała ekipa się bawi, śmieje, gra w zgadywanki i oczywiście temat Scrooge'a pojawia się w grze, tak nie. Ktoś zgaduje, że chodzi o zwierzę dzikie, niemiłe, <laughs> żyjące w Londynie i bum, chodzi o wuja Scrooge'a. Wszyscy ryczą ze śmiechu, ale Fred mimo wszystko broni wuja i mówi, że co roku będzie go zapraszał, bo mu go po prostu żal. Podróż kończy się mocnym akcentem. Spod płaszcza ducha wychodzą dwie upiorne postacie. Dzieci. Ciemnota i nędza. To takie uosobienie najgorszych ludzkich problemów. Duch ostrzega Scrooge'a. Jeśli ludzie się tym nie zajmą, czeka ich zguba. A potem zegar wybija północ i duch znika. A Scrooge już widzi kolejnego, trzeciego gościa, czyli finałową rundę tej koszmarnej terapii. Rozdział czwarty. Z ciemności wysunęła się postać okryta czarnym całunem, bez twarzy, bez głosu, tylko z jedną nieruchomą ręką wyciągniętą do przodu. I Scrooge padł przed nią na kolana, bo czuł, że oto stanął wobec tajemnicy, której lepiej na pewno nie drażnić zbędnymi pytaniami. Zatem zadał jedno, bardzo ważne pytanie. Ty jesteś duchem przyszłych Wigilii, wyszeptał, a płaszcz drgnął ledwie dostrzegalnie jak skinienie. Lęk ścisnął go tak, że nogi miał jak z waty. Nagle wokół nich wyrosło miasto. Byli na giełdzie, wśród stukotu obcasów i brzęku łańcuszków od zegarków.
Tu kilku panów o okrągłych brzuchach i grubych szyjach mówiło o czyjejś śmierci. Umarł wczoraj, ciekawe co zrobił z pieniędzmi. Na pogrzeb nie pójdę, chyba że będzie porządna stypa. Śmiech, wzruszenia ramion, rozchodzą się bez żalu, jak po byle deszczu. Dalej dwóch wpływowych jegomościów mówi. Wezwano go wreszcie do obrachunku. Scrooge słuchał, próbował skleić sens. Jednak upewniał się tylko w jednym, cokolwiek to znaczy, jest o nim. I jest lekcją. Szukał swej przyszłej twarzy w zwykłym kącie giełdy, ale nie znalazł. Duch skręcił w ulicę, gdzie błoto i smród zdawały się mieć własne życie, a ludzka bieda kły. W nędznym skupie staroci stary Joe palił fajkę za parawanem z tłustych łachmanów. Wpadła sprzątaczka z tobołkiem, zaraz za nią praczka, a na końcu przedsiębiorca pogrzebowy. Śmieją się. Mówią, każdy dla siebie, on całe życie tak robił. I w pełnym śmiechu i radości sprzedają pieczątki, spinki, srebrne łyżeczki, pościel, kołdrę, a nawet kotary z łóżka, wyjęte sprzed zimnego ciała. Najlepsza koszula? W grobie wystarczy perkal. I znowu ten brzydki, tłusty śmiech. Scrooge miał wrażenie, że patrzy na hieny nad świeżą padliną i nagle zobaczy łóżko bez kotar, brudne prześcieradło, a pod nim nieruchomy zarys. Duch wskazał głowę zmarłego. Scrooge chciał odsłonić twarz, a nie potrafił. Z gardła wyrwał mu się tylko szept. Gdyby mógł zacząć jeszcze raz, co by powiedział o takim życiu? Kot drapał w drzwi, myszy skrobały pod deskami. Cisza kuła w uszy. I Scrooge mówi do ducha. Zabierz mnie stąd, duchu, pokaż choć jednego, kto płakuje tę śmierć, błagał. I zaraz byli w skromnym, jasnym pokoju, gdzie młoda kobieta chodziła od okna do okna, aż wreszcie wrócił jej mąż z twarzą dziwnie rozjaśnioną. Złe wieści? Złe? Ale jest nadzieja. On nie może już nic zrobić. On umarł. Kobieta dobra i czuła najpierw dziękuję Bogu, a potem rumieni się wstydu. Jednak ulga była pierwsza. Śmierć jednego człowieka, którym oczywiście jest w tym wypadku Scrooge, dał oddech w tym biednym domu. I Scrooge mówi: proszę, pokaż mi śmierć, która niesie miłość. I już stali u karticzów. Niezwykła cisza. Małe, zwykle rozkrzyczane dzieci siedzą po cichu. Drzwi skrzypią. Wchodzi Bob, zgryzotę kryje w uśmiechu. Rozsadza dzieci na kolanach, chwali pracę żony i córek. Byłem u niego. Tam zieleni się wszystko. Będę chodził co niedziela. Wszyscy wspominają Tima. Każdy mówi o nim z czułością. Przyrzekają sobie, że pamięć o jego łagodnym sercu będzie między nimi na zawsze. Razem z duchem Scrooge następnie trafia na cmentarz. Bardzo zaniedbany cmentarz. Chwasty, zaniedbane trawy, rzadko ktoś tu bywa. Duch wskazuje jeden grób. Czy to musi być? Czy to może być inaczej? Drży Scrooge. Milczenie. Zbliża się i czyta wyryte litery.
Ebenezer Scrooge. Kolana same się pod nim uginają. Duch przesuwa palcem od niego do kamienia i z powrotem bez litości. Nie jestem już tym człowiekiem. Nie będę. Powiedz, że da się to zatrzeć, krzyczy. Ręka widma po raz pierwszy drży. Będę czcił Boże Narodzenie w sercu przez cały rok. Będę je nosił. Będę pamiętał o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Pozwól mi odmienić to, co widziałem, błaga, chwytając za zimny brzeg płaszcza. Płótno wysyła mu się z dłoni. Czarny kształt maleje, kurczy się, aż znika i nagle ciemność ustępuje słupkowi własnego łóżka. Scrooge sapie, żywy na kolanach, z sercem bijącym jak dzwon, a w nim świeże, gorące postanowienie, jakby ktoś rozniecił w środku ogień. Rozdział 5. Scrooge ocknął się we własnym łóżku i pierwsze, co go uderzyło, to nie mrok ani zimno, ale fakt, że żyje. Ma jeszcze czas, ma w rękach własną przyszłość. Facet, który przez lata chodził ze zmarszczką zamiast twarzy, nagle wybucha śmiechem i płaczem naraz. Śmieje się tak dziwnie, że aż brzmi jak ktoś, kto dopiero uczył się tego dźwięku. I w tym całym ambarasie wkłada skarpetki na ręce, spodnie na lewą stronę, a mimo to wygląda bardziej ludzko niż kiedykolwiek. Wybiega do pokoju dziennego, podskakuje jak dzieciak, całuje kotary, gada do kołatki przy drzwiach, jakby była jego najlepszą przyjaciółką. Świat, który przez lata ignorował, nagle jawi mu się jak najpiękniejszy spektakl. Słońce świeci, powietrze rześkie, dzwony biją, a Scrooge czuje się lekki jak piórko i szczęśliwy jak student po sesji. Co robi? Z miejsca wciela plan naprawczy. Najpierw zatrzymuje chłopaka pod oknem i wysyła go po gigantycznego indyka, takiego, co jest większy od małego Tima. Ma być to prezent niespodzianka dla rodziny Boba Cartridge'a. Wyobraźcie sobie minę Boba, kiedy jego własny szef, który tak go nie lubi, nagle pojawia się w drzwiach z indykiem większym niż ma miejsce w jego piecu. To nie jest tylko indyk, to symbol, nie jesteś sam, ktoś o ciebie dba. Scrooge zamiast chować się przed ludźmi jak zwykle idzie na spacer i nagle wszyscy, których mija, widzą coś, czego nie kojarzą z jego twarzą. Uśmiech. Wita się z dziećmi, daje jałmużnę, zagaduje sąsiadów, życzy wesołych świąt. Ludzie patrzą na niego, jakby wrócił z innej planety, a on jest w swoim żywiole, bo wreszcie czuje, że należy do tego świata. Potem zagląda do siostrzeńca Freda. Zatrzymuje się pod drzwiami, bo serce wali mu jak dzwon, ale w końcu puka i nieśmiało wsuwa głowę do jadalni. Czy mogę z wami zjeść obiad? Pyta. I w tej chwili cała przeszłość, cały chłód i mur między nim a rodziną pękają. Fred aż promienieje, żona Freda też, a po paru minutach Scrooge czuje się, jakby zawsze był częścią tej gromadki. Śmiech, rozmowy, zabawa. Coś, czego od dekad nie miał. A kolejnego dnia przychodzi moment, na który wszyscy czekali. Bob Cartridge spóźnia się do pracy. Scrooge udaje, że wścieka się na niego jak dawniej. Cedzi słowa przez zęby i pyta: jak pan śmie przychodzić tak późno? Bob już myśli, że to koniec roboty, że dostanie wylot w Wigilię. Ale wtedy bum, zwrot akcji. Scrooge ogłasza mu podwyżkę i obiecuje, że zajmie się jego rodziną.
No, to nie żart, to szczere postanowienie i od tej chwili dotrzymuje każdego słowa. Dla małego Tima staje się jak drugi ojciec, dba o niego, wspiera i dzięki temu chłopiec żyje i rośnie w zdrowiu. Dla ludzi jest już nie skąpcem i gburem, ale człowiekiem, którego każdy zna z dobrej strony. I autor podsumowuje to wszystkim, że po tej przemianie nikt tak nie obchodził świąt Bożego Narodzenia jak właśnie Ebenezer Scrooge. Koniec, moi drodzy, dziękuję za uwagę, pa pa!